Dzień dobry, nazywam się Tomasz Klekiel, znajdujemy się w laboratorium prototypowania wyrobów medycznych. Laboratorium jest w części Instytutu, jest częścią Instytutu Inżynierii Materiałowej i Biomedycznej. Znajdujemy się przed maszyną wytrzymałościową, na której dokonujemy badań wytrzymałościowych materiałów takich jak stale, jak polimery, a jak również materiałów takich jak tkanek, takich jak kości czy elementy mięśni, więzadeł czy ścięgien. Badania wytrzymałościowe polegają na tym, że próbka mocowana jest w uchwytach, w maszynie, następnie jest poddawana sile rozciągającej, sile osiowej, skierowanej osiowo do próbki i wskutek przyłożenia tej siły próbka się wydłuża, a następnie ulega uszkodzeniu. Badanie to ma na celu wyznaczenie maksymalnej siły i poprzez odpowiednie operacje matematyczne wyznaczenia naprężeń maksymalnych, jakie występują w próbce oraz maksymalnych odkształceń. I te parametry służą później w dalszej części podczas projektowania do określenia wymiarów geometrycznych elementów i części maszyn wykonanych właśnie z tych badanych przez nas tutaj materiałów. Zamocuję próbkę w uchwycie. Widzimy tutaj uchwyty znajdują się za szklaną szybą po to, żeby ewentualne odpryski od próbek, badanych próbek nie powodowały uszkodzenia operatora. Czyli wprowadzamy w uchwyt próbkę, następnie zaciskamy szczęki uchwytu. Górna szczęka pozostaje póki co nie zamontowana, dopóki kiedy nie uruchomimy programu i nie będziemy kontynuować. Uruchamiam program, który dokona procesu rozciągania. Po uruchomieniu trzeba będzie wprowadzić parametry opisujące próbkę, następnie zacisnąć drugą ze szczęk w próbce i uruchomienie samego procesu rozciągania, który będzie trwał do momentu zerwania próbki. Na ekranie widzimy wykres Wydłużenie próbki względem siły, jaka na próbce występowało. Widzimy w pierwszej części liniową zależność pomiędzy wydłużeniem a naprężeniem. Następnie przekroczenie granicy sprężystości i przekroczenie granicy plastyczności. Widzimy ten moment, w którym tworzone było przewężenie, w którym rosło wydłużenie próbki przy mniej więcej stałej, a nawet zmniejszającej się sile. No i tutaj widzimy ten punkt, w którym następowało zerwanie próbki, które obserwowaliśmy na ekranie. Na podstawie tego wykresu oraz parametrów geometrycznych próbki, czyli wymiarów próbki, możemy obliczyć, jakie występowały w niej maksymalne naprężenia, jakie maksymalne odkształcenia, jak również używając jeszcze dodatkowego oprzyrządowania możemy wyznaczyć również moduł Younga i współczynnik Poissona.